Zasługują.
Raport ministra Millera jest nieobiektywny, dlatego że skupia się wyłącznie na sferze odpowiedzialności dotyczącej Wojska Polskiego.
Jakakolwiek byłaby treść raportu ministra Millera, to Prawo i Sprawiedliwość zakwestionowałoby ten raport. Najlepszym dowodem jest to, że bezpośrednio po prezentacji tylko skrótu PiS poddał całkowitej, stuprocentowej krytyce ten raport.
To ma być taka wygodna pałka do wojny polsko-polskiej i dzielenia w trakcie kampanii wyborczej Polaków na zwolenników raportu Millera i Macierewicza. Tak, żeby nie rozmawiać o wzrastających podatkach, tak, żeby nie rozmawiać o sytuacji polskich rodzin.
A teraz rosyjskie komentarze. Surowy i uczciwy, tak polski raport określił portal Nesru.com. Ale z częścią polskich wniosków nie zgadza się MAK. W Moskwie jest Rafał Poniatowski. Połączmy się ponownie. Witam. Powiedz, co konkretnie mówią przedstawiciele MAK i jakie komentarze słuchacie wśród rosyjskich dziennikarzy?
MAK zawiesiło na swojej stronie oświadczenie. To stało się już wczoraj późnym popołudniem, przynajmniej czasu moskiewskiego. Także to oświadczenie zostało odczytane przez szefa Komisji Technicznej MAK. On nie powiedział nic więcej, po prostu siadł przed kamerą jednej z telewizji państwowych i odczytał to oświadczenie. Wynika z niego, że MAK zgadza się ze sporą częścią raportu Millera. No, jest to troszeczkę inaczej sformułowane. Jest to sformułowane w ten sposób, że raport Millera odpowiada temu, co ustaliło MAK, ale także w tym krótkim komunikacie możemy przeczytać, że są dwie kwestie niezrozumiałe przez ekspertów MAK. Mianowicie chodzi o to, jak stwierdził raport Millera, że samolot nie podchodził do lądowania, a jedynie robił to próbne podejście, oraz kwestia druga, że obecność generała Błasika kompletnie nie miała żadnego znaczenia czy też nie był to żaden wpływ, nie miała żadnego wpływu na decyzje podejmowane przez załogę. Przypomnę, raport MAK bardzo mocno te kwestie eksponował, łącznie z tym, że zamieszczano dokumenty z autopsji generała Błasika, z których wynikało, że w czasie katastrofy miał alkohol we krwi. Sprawdzę teraz internet, ponieważ dzisiaj praktycznie papierowe gazety nie wychodzą w Rosji. Komsomolska Prawda poświęca aż 3